Witam Państwa serdecznie. Mam przyjemność rozmawiać dzisiaj w Sejmie z panią Marią Pysz, która jest dziennikarską Polskiego Radia we Lwowie.
Dzień dobry, witam.
Jak pani dotarła do Warszawy z Lwowa?
Przez Budomierz odwiedziłam po drodze kilka punktów recepcyjnych. Widziałam ludzi, widziałam dzieci, widziałam ten stan po prostu i widziałam ludzi pomagających przede wszystkim. A oprócz tego zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy wyjadą. Cenimy pomoc, która napływa z Polski, z innych krajów, ale uświadamiamy sobie, że na miejscu też zostaną ludzie, zostaną Polacy, którym tak samo potrzeba będzie pomóc.
Ale wiadomo, że pierwsi to wyjeżdżają najbogatsi, bo ja już widziałem takie luksusowe auta w Warszawie. Natomiast ci, którzy nie mają środków finansowych, oczywiście zostaną i dla nich ten dobytek, który tam mają, ma istotne znaczenie i gdzieś nie potrafią się z tym rozstać.
Nie tylko rozstać, a ci, którzy nie mają, i tak pomagają, dlatego że w obecnej chwili pomagają wszyscy. Uświadamiamy sobie, że to nie jest na zawsze, dlatego że właśnie te zapasy żywności bądź też środki finansowe im się skończą. O takich ludzi chcemy zadbać, po to tu jestem, aby zebrać te środki, aby zakupić żywność na ten moment, kiedy po prostu jej zabraknie.
A czy państwo polskie powinno w tej chwili zainteresować się Polakami, którzy mieszkają na Ukrainie? Bo wiem, że na przykład obywatele żydowscy byli już ewakuowani do Izraela. A jak jest z Polakami w tej chwili? Czy polskie władze gdzieś mają zamiar też pomóc Polakom wyjechać?
Powiem tak, państwo polskie powinno interesować się Polakami na co dzień, nie tylko kiedy dzieje się coś nadzwyczajnego. Oprócz tego wiem, że ludzie są czasami wywożeni, są podane numery alarmowe, można pomóc ludziom polskiego pochodzenia, którzy nawet nie posiadają obywatelstwa, ale na razie ambasada jest w Kijowie. Ambasada, mam na uwadze Rzeczypospolitej Polskiej, konsulat w Lwowie działa i można się do nich zgłosić. W temacie większej pomocy, no to raczej pytanie nie do mnie, a do rządzących.
A proszę mi powiedzieć, bo wiemy, że niektóre ambasady ewakuowały się właśnie z Kijowa, między innymi ambasada Stanów Zjednoczonych. Czy ona funkcjonuje w tej chwili według pani wiedzy?
Chyba nie, ale wiem, że ambasada Polski tak.
Czyli ambasada Polski funkcjonuje. Czego by pani sobie życzyła w tym konflikcie wojennym w tej chwili? Oczywiście oprócz tego, żeby on się skończył jak najszybciej.
Przede wszystkim spokoju i jestem tu po to, aby pomóc innym. I mamy tą świadomość, że jeżeli nie pomożemy im za tydzień lub drugi, bo nikt nie wie z nas, co się wydarzy, no to może się okazać, że to już za późno, a tego byśmy nie chcieli.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, chodzą słuchy, że obecną władzę z prezydentem Żeleńskim Rosjanie próbują zamienić na władzę z byłym już prezydentem, który kiedyś musiał uciekać.
Nic nie wiem w tym temacie, powiem tak. Przede wszystkim walczymy też z dezinformacją, bo to jest rolą i zadaniem dziennikarzy. Zachęcamy do wertowania stron rządowych prezydenta Ukrainy albo strony Rady Miasta Lwowa. Tam są podane wszelkie aktualne informacje.
Ja rozumiem, że jest bardzo dużo dezinformacji, bo to jest, kiedy jest konflikt wojenny, to po prostu ma ogromne znaczenie. A jeśli chodzi o zaopatrzenie we Lwowie w podstawowe produkty, żywność,
Na razie jest, ale leków w aptekach już brak.
a ulica funkcjonuje, czyli ludzie się jeszcze nie boją chodzić po ulicach, bo widziałem jakieś zdjęcia, nagrania wczoraj, to jak gdyby to wszystko normalnie funkcjonowało.
Lwów funkcjonuje normalnie, transport miejski jeździ normalnie, można wszędzie się dostać, tak są korki i oczywiście transport też dojeżdża do dworca, ale tam jest skupisko ludzi i trudno, żeby to wszystko jeździło według harmonogramu, z tym też się trzeba liczyć.
A proszę mi powiedzieć, a pociągi na terenie Ukrainy funkcjonują normalnie?
Nie, normalnie do końca się nie da funkcjonować, dojeżdżają tam, gdzie jest to możliwe.
Czyli a można dojechać pociągiem na przykład do Kijowa, czy już nie?
Niestety na daną chwilę nie.
I z Kijowa też nie można wyjechać?
Można, ludzie się ewakuują, ale nie wszyscy, część też pozostała. Nie zapominajmy o tym, że wojsko ukraińskie jest ukompletowane w stu procentach. Nawet jak ludzie się zapisują do obrony terytorialnej, to po prostu spisują dane, dlatego że to też jest ukompletowane i tutaj taki szacunek dla postawy tych wszystkich, którzy walczą o swoje miasto.
Ale oczywiście, że taki to popieram, bo gdzieś każdy ma taki instynkt obrony swojego kraju, także nie dziwię się, żeby oni tego nie robili. Poza tym ta świadomość. No, myślę, że nie daj Boże, gdyby coś się takiego stało w Polsce, to też będziemy walczyć o swój kraj.
Mam nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie.
Ale obecna sytuacja jest bardzo skomplikowana i nie wiadomo, jak to się wszystko potoczy.
No nikt nie wie i tutaj no, nie będziemy robić najgorszych prognoz, a będziemy robić najlepsze. Właśnie, aby nie robić paniki i aby ludzie też odczuwali tą normalność, bo gdy widzą dwadzieścia cztery godziny na dobę przekaz wojenny, no to trudno o zachowanie spokoju. Rozumiemy, że wyjeżdżają matki z dziećmi, bo przede wszystkim trzeba ratować dzieci, ale wszyscy mężczyźni zostają.
Ale oczywiście i ta psychoza strachu. Ja tylko powiem, że w czasie drugiej wojny światowej moja matka bardzo płakała, kiedy rozpoczęła się ta wojna teraz na Ukrainie, bo pamiętała, jak ojciec jej został wezwany do armii i pożegnał się z dziećmi, ze swoją żoną i nigdy nie wrócił i zginął koło Tarnopola. Także mam też gdzieś tam jakiś instynkt rodzinny. Życzę pani, żeby wszystko się ułożyło. Wraca pani na Ukrainę?
Tak, jeszcze dzisiaj, ale po zakupie leków i żywności.
Wszystkiego dobrego życzę i dużo wytrwałości, szczęścia, zdrowia. Miło mi było z panią rozmawiać jeszcze raz.
Dziękuję.
Pamiętajmy o Polakach, którzy tam też są na Ukrainie i musimy im pomagać. Dziękuję bardzo, z całego serca.
Dziękuję. Dziękuję również.